Tutaj kubalenpaladyn i początkujący.
M M K M.
Teraz pokażemy Tekken Mobile na komórkę. Zaczniemy od arcade mode na jednego playera. Można wybrać postać. Akurat kolega wybiera Jina Kazamę, jeśli znacie. I walczy na, y, można walczyć na różnych arenach, tak. Na komórkach niedotykowych ud-, y, pięścią uderzasz z piątki, dziewiątką z nogi. Trójką skaczesz w przód, a jedynką skaczesz y, w tył. Dwójką skaczesz oczywiście w górę. Można zrobić też połączenia, tak zwane y, super kombosy. Na przykład kliknięcie skoku i uderzenia może y, sprowadzić y, skok y, i uderzenie. Y, przyciśnięcie jednocześnie piątki i dziewiątki sprawia y, jakiś chwyt. Na komórki do, jest również wersja na komórki dotykowe, na których sterują się trochę łatwiej. Jest klawiatura dotykowa oraz y, przycisk pięści, obrony i kopnięcia y, oraz chwytu, co jest łatwiejsze. Walczy się, aż pokona się wszystkich i odblokuje nową postać w arcade mode. Są również inne tryby i zaraz je Wam pokażemy. Zdobywa się, a złoto, które się zdobywa, można wydać w customise. Dobrze, teraz Tekken Force Mode. Wybieramy postać i wa- walczymy nią z postacią, na której widnieje pasek życia, ponieważ jest ich więcej. Walczymy ze wszystkimi jednocześnie. Zawsze pod koniec każdego po-, y, wielopojedynku jest szef, którym walczy się na jedną rundę, tak jak w normalnym arcade lub story mode. Walka jest dosyć łatwa, lecz nie zawsze wyrównana. Można ponowić próbę od zapisu, a tylko trzy razy. A teraz pokażemy Wam story mode. Story mode różni, różni się tym, że w nim nie odblokowuje się postaci, tylko Tekken Force Mode, które przedstawiliśmy przed chwilą. Również wybiera się postać i walczy ze wszystkimi postaciami, jednak to ma swoją historię. Gracze rozmawiają ze sobą na początku.
Jeśli ktoś rozumie, może wywnioskować coś z tej walki. Zawsze, każdą walkę mamy trzy próby, po dwie rundy. Trzeba wygrać obydwie, żeby zwyciężyć cały pojedynek. A teraz custom mode, w którym można przebierać swoje postacie. Na przykład mamy tutaj postać o imieniu Paul i możemy zmienić kolor jego ubrania, oczywiście za pieniądze. Tutaj widzimy tam dwa tysiące pięćset. Można również inne postacie zmieniać kolory. Z czasem, kiedy parę razy przejdziemy story mode, odblokujemy taką opcję, dzięki której możemy również zmieniać trochę wygląd, na przykład uczesanie włosów i tym podobne. A teraz Practice Mode, w którym ćwiczymy swoje umiejętności. Wybieramy postać i y, styl ubioru. Zaczynamy walkę. Postać y, nie rusza się chyba, postać przeciwnika nie rusza się chyba, że ustawimy, że ma się ruszać i walczyć z nami lub tylko się bronić. Możemy trenować swoje umiejętności w tym trybie. Czasu mamy nieskończoność, lecz w normalnych rundach mamy tylko dziewięćdziesiąt sekund. Można również ustawić, że w normalnych rundach nieskończoność, ale w praktykach zawsze jest nieskończoność czasu. Versus Mode. Versus Mode możemy grać z innymi graczami przez Bluetootha. To jest dosyć proste. Wystarczy y, stworzyć nową grę lub zalogować się do gry kogoś innego. Gra przez sieć, czyli przez Bluetootha, nie jest w, jest w ogóle bezpłatna. Więc można grać sobie spokojnie z innymi graczami przez komórkę. Mogą również grać gracze z komórki dotykowej na komórkę niedotykową. Tak w ogóle Tekken Mobile jest bardzo fajną grą. Nie przypomina w ogóle zwykłego Tekkena, lecz jest y, też fajna. Polecamy bardziej na komórki niedotykowe, ponieważ łatwiej się na nich gra. Żegnamy się z wami, kubalenpaladyn oraz
M M K M.
Zapraszamy na ponowne odcinki. Do zobaczenia, kumple.